YouTubie. Nic, na chwileczkę tylko, bo nie będzie filmu z poniedziałku, był tylko film z weekendu. I dorzuciłem film z Krakowa, bo też czekał i czekał. Ja wam powiem jeszcze coś. Ja mam filmy w ogóle z Kornwalii z tamtego roku. <laughs> Ale już nie będę wam zatruwał życia. Jak, jak to ogarnąć? Ja po prostu już nie mam czasu nawet, żeby to złożyć. Dopijam kawę. Kacper je śniadanie. I lecimy do roboty. Tu się, tu się pojawiła taka usługa. Waiting for guest. Nie wiem, o co chodzi. Tutaj jakieś no, nowe rzeczy się pojawiły na, na YouTubie, na live'ie, słuchajcie. Siemano, siemano, witam. Co tu jest napisane? Poczekajcie. Jak to sprawdzić teraz telekomenty? Coś tu się zmieniło. Witam, witam Tomasz, witam Borys. Jak tam życie, jak tam weekend? Czy jesteście gotowi do koronacji króla? Czy już macie flagi? <laughs> Tak w ogóle to jest dzisiaj dzień flagi, słuchajcie. Nie mam flagi dzisiaj, chyba zmienię koszulkę.
Tak, śmieję
Muszę zmienić koszulkę.
Tak.
Ale numer. Oj, słyszę. Chyba się ktoś przeziębił.
Nie możesz wiedzieć moja tata.
Muszę, muszę... Co?
Nie możesz wiedzieć kiedy.
Dajcie mi minutkę, idę po koszulkę drugą.
Jeden minut już skończyło.
Minuta. Ewcia, rzucisz mi koszulkę z flagą. Na razie. Koszulkę z flagą. Bo tak nie mam flagi. Gdzieś tam leży pewnie. Klucze od samochodu mam.
Kukuluku.
Alright, thank you very much. Dobra. I'm back. <laughs> E, klucze, jeszcze klucze. Kuku, kuku, dla ciebie też. Widzisz? Ktoś napisał do ciebie, cześć, powiedział cześć.
Polski. Kuku. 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 Kuku.
O, widzę, że ten. Ja wiem, a może ja wiecie coś, coś się chyba dziecko mi przeziębiło, będzie paracetamol zaraz. Byliśmy wczoraj na ten, na wycieczce, taki krótki film wam, co lepsze, pies czy suka? <laughs> Pytam, bo biorę szczeniaka. E, kurde, zależy chyba od rasy ogólnie. Ja nie narzekam, mam psa. Wykastrowaliśmy go, jak był młody, bo skakał na dzieci. Suka, jeżeli tak dobrze kojarzę, to jest bardziej taka opiekuńcza dla rodziny, szczególnie wilczury, nie? Nie wiem jakiej, jakiej rasy. Pierwszy grill za nami, w końcu były steki, super. Ku, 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 super, ciebie też. Um, nie wiem, kurde, ja tu poświęcę z wami, wiecie co, bo jak wyjdę z domu, to mi odetnie internet. E, I widzę, że ten, y, że tu jest jakaś nowa usługa w ogóle na YouTubie, że można, jeżeli pojawią się oczywiście takie osoby, bo tu jest waiting for guest. Nie wiem, na czym to polega, czy tu można połączyć się tak jak coś jak na TikToku teraz. YouTube wprowadził jakąś nową e, opcję. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Powiem wam tak, weekend był super długi. Co my robiliśmy w ogóle w ten weekend? W sobotę. Co my robiliśmy w sobotę? W sobotę odebrałem malucha od mechanika. Tam jeszcze nie domaga. To nie jest tak, że on jest już naprawiony, bo on ma jakieś tam swoje własne problemy. Trochę polataliśmy z Piotrkiem. Pojechaliśmy na wzgórze, ale to ten, ci, co mnie obserwują na TikToku, to wiedzą. W niedzielę, w niedzielę, co my robiliśmy w niedzielę? A, byliśmy na zlocie samochodów, słuchajcie, też na TikToku wam mogę powiedzieć, że jest jakiś tam krótki yy, ten filmik. TikToka mam pod swoim nazwiskiem, czyli Szarmacher. Tam zawsze są takie małe, krótkie dodatki. Ja, ja czasami je po prostu kopiuję, te filmiki i wrzucam jako story na, na, na kanał. Yy, córka była na zjeździe polskich harcerzy. Cały weekend koło Doncaster. Super. Kokapu. Co to za, co to za kokapu? To jakiś mniejszy pies, tak? Kurde, nie wiem, powiem ci szczerze. Na pewno samiec to będziesz musiał go wykastrować, bo on prędzej czy później zacznie podlewać dom.
E, jeżeli chodzi o samicę i będzie to jakiś fajny mały piesek, no to masz zawsze tą możliwość, że będziesz mógł mieć szczeniaki. A jak masz dzieci, no to dzieci bardzo uwielbiają szczeniaki i w ogóle działa to bardzo pozytywnie wychowawczo na, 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 na dzieci, które... Mały pies, zgadza się. No to super. To ja może bym wybrał sukę, szczerze, bo jak mieliśmy Maltańczyka, Maltańczyki później, to mieliśmy najpierw suczkę i była super, naprawdę, to, była, to, to, to był fajny piesek. Dopóki moja, ma-, moja żona siedziała w domu, to było wszystko super. Mieliśmy dwa małe pieski, ale później one dostawały jakieś choroby. Nie wiem, jak to się nazywa tam fachowo, ale podobno te małe pieski to też musisz uważać na to, że jeżeli nie będzie kogoś w domu, to one łapią jakąś taką chorobę sierocą, wiesz, i, i zaczynają robić siusiu wszędzie dookoła i kupkę. I boją się nawet wyjść na trawkę. Więc, e, trzeba było im kupić klatkę. I to była rekomendacja tego, e, weterynarza. A C D C było mega. Wow, ale czad! Gdzie to było? Gdzie był ten zlot A C D C? Zaraz się dowiemy. I ten. I wiesz co, i doszło do takiego momentu, że te psy po prostu wolały siedzieć w klatce, niż wychodzić z klatki. I jak moja żona wróciła z pracy, to szczególnie ten samiec to siedział w klatce, nie? Ja go wy-, wyciągałem na siłę wręcz z tej klatki, to było takie chore po prostu, nie? On się trząsł, jak miał wyjść z tej klatki. I stwierdziliśmy po kilku tygodniach, że to jest jakieś nienormalne, nie możemy zaakceptować tego, że te psy po prostu się cholernie boją życia już, nie? I szukaliśmy rodziny, która mogłaby wziąć te dwa pieski razem. Kimemur. Gdzie to jest? Kirjemur? Kurde, to, to w Anglii jest? Co to jest? A, Scotland. O kurde, to za daleko dla nas. Może next time, ale świetnie. E, no nie może się doczekać, spoko, zobaczysz. Mój syn miał, e, sztuczną trawę w pokoju, to one wolały wejść po schodach do góry <laughs> niż wyjść na zewnątrz. <laughs> Bonnie Scott tu się urodził. O, elegancko. Ja nie mam takiej wiedzy, ale dziękuję. <laughs> Em, I pozbyliśmy się tych małych piesków. Dopóki była żona w domu, to było wszystko cacy. Także też to jest jakby problem tych małych psów. Musisz na to zwrócić uwagę, że fajne to jest, ale to jest fajne, jak ktoś jest w domu i się tymi pieskami opiekuje. Znaczy opiekuje po prostu, to one nie dostają jakiejś tam sraczki, wiecie. Bo dużego psa, on zostanie, on śpi, on ma gdzieś. Hello? Chcesz się pokazać jeszcze raz? Zobacz. Przynajmniej to było moje doświadczenie.
Wow, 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 wow.
Dzień dobry. <laughs>
Dzień dobry.
Dobra. Uuu, kto tu stanął?
Kokoloko.
No, kokoloko. Także my się zbieramy już. Chciałem się z wami tak oficjalnie przywitać dzisiaj, bo z wczoraj odcinka nie będzie. E, no, spędziliśmy dzień na plaży. Tak? Była piękna pogoda. Dzisiaj, z tego co widzę, chyba nawet jest lepsza. U mnie raczej cały, większość jest ktoś w domu, ale mamy kota też i będzie jazda. My mamy dwa koty i to nie jest, to akurat powiem ci, że one się dogadają.
Okej.
Może na początku kot będzie pokazywał swoje terytorium, a mały piesek będzie po prostu tam głupiał, ale będzie cacy. Fortel jego po-, pomnik tu jest, trzy dni, zlot cały świat, był dużo Harley, ja pierdzielę, ale musiało być fajnie. Muszę tu sobie poszukać za chwilę. To pewnie znajdę jakieś super zdjęcia. Nie?
Aha.
Powiedz, jak było na plaży wczoraj?
Dobrze.
Dobrze? Kąpałeś się?
Tak.
Kąpałeś się. Powiem wam, że woda była zimna. Ja sam to wszedłem trochę, trochę dalej niż pas. W sumie mogłem wejść, ale jakoś tak, nie wiem. <laughs> Wysłałem dzieci. <laughs> Chodź. Ja będę się zbierał już. Jest, słuchajcie, jest pięć po ósmej, ja już jestem i tak spóźniony. Wpadłem tu na chwilę, żeby się przywitać. Życzę wam miłego dnia.
Masz three likes.
Do zobaczenia jutro. E, dzięki, że byliście.
That masz three likes.
Co?
Masz three likes.
Gdzie? Free likes?
Mm, that three likes.
No mam free likes, tak, no.
And six people watching.
O kurde, spostrzegawczy jesteś. No. Także miłego dnia wam wszystkim życzę i do zobaczenia. Sam jeszcze nie wiem, co mnie dzisiaj czeka, Tomasz. <laughs> Także nie mam planu. Plan dzisiaj powstanie z rana. Hydraulik ma być na miejscu, bo tam trzeba te rurki uratować. Musiałem je odkuć. Nie chciałem takiej popeliny zostawiać, że gdzieś mi bokiem wychodzą przy ściance. Jak zacząłem to odkuwać, bo nie dałem nikomu temu tego zrobić, to gdzieś tam, wiecie, ten meser mi lekko zeskoczył i, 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 i przygniótł tą rurkę, co Stachu powiedział, że niby nie powinien być problem, ale ja będę miał z tym problem, że będę wiedział, że to tam jest. Więc wymienimy to za chwilę yy, i tyle. Także do zobaczenia, słuchajcie, miłego dnia. Ciao bambino. Cześć. Nie wiem, jak się to rozłącza, bo tu się coś, aplikacja, to wasze rurki? No, to nasze rurki. <laughs> Stacha rurki. Hejka. Cześć. Nie wiem, jak to, chyba krzyżyk muszę nacisnąć. Tak, tak? <laughs> Na razie. Cześć, cześć.